Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów Teatru Capitol. Z racji Międzynarodowego Dnia Książki i sytuacji, w której obecnie wszyscy się znaleźliśmy, chcąc sobie umilić czas, oderwać się od tej przygnębiającej nas rzeczywistości, chciałabym Państwu zaproponować parę pozycji książkowych ode mnie. Może coś Państwa zainteresuje. Dla tych oczywiście, którzy jeszcze nie czytali. Książka autora, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, Leopold Tyrmand, Zły. Jest to książka legenda. Świetny kryminał z wątkiem miłosnym w tle. Następnie dwukrotnego zdobywcy literackiej nagrody Nike Wiesława Myśliwskiego, Ucho Igielne. Również fantastyczna, bardzo poruszająca powieść o ludzkim losie, o przemijaniu. Czyta się ją jednym tchem i tak naprawdę chyba najciekawsze to, co zostaje po jej odłożeniu, a proszę mi wierzyć, że zostaje ona w naszych myślach i w naszym sercu na dłużej, skłania do refleksji. Następnie mój ukochany gatunek, biografia. I tutaj biografia pani Danuty Szaflarskiej, niezwykłej kobiety. Jej czas, Gabriela Michalika. No była to legenda teatru i kina. Postać fantastyczna o bardzo bogatym życiu. Następnie moja ukochana Meryl Streep, znowu ona. To kobieta, która jest dla mnie wzorem. A tym ciekawsza jest ta biografia, ponieważ ona pokazuje to, kim była, zanim stała się ikoną i jak wyglądała jej droga. Książka Michaela Schulmana, ogromna ilość ciekawostek i materiałów, których Państwo nie znajdziecie nigdzie indziej. Polecam. Następnie coś króciutkiego, będą to opowiadania Raymonda Carvera, jest to doktor Harvardu. Bardzo sprawnie pisze o miłości i o tym, o czym mówimy, kiedy mówimy o miłości. Krótkie opowiadanka na jedną, dwie, trzy strony. Bardzo fajne, bardzo wnikliwe i mówi o tym, o czym bardzo często boimy się mówić i skrywamy gdzieś bardzo głęboko w sobie. Teraz dwie inne propozycje, szybciutko. Dla tych, którzy są spragnieni wiedzy. 500 zdań polskich pana Jerzego Bralczyka i jego bardzo błyskotliwy komentarz do tych naszych zdań polskich, których każdy wie, każdy je zna, ale nie każdy wie, jaka jest ich historia, skąd się wzięły. A są to takie zdania między innymi jak Polak potrafi, czy też śpiewać każdy może, przychodzi baba do lekarza, bo to zła kobieta była, czy też a świstak siedzi i zawieje w te sreberka. Bardzo ciekawe. Naprawdę nie będzie to stracony czas.
A na koniec coś zupełnie innego. Dla tych, którzy z Państwa jeszcze nie mają dosyć sprzątania, jest to książka Marie Kondo, Magia sprzątania. I proszę mi wierzyć, że nie jest to książka o tym, jak zamiatać podłogę. Naprawdę ta książka może być ogromną inspiracją. Japońska sztuka porządkowania i organizacji to książka, która pokazuje nam tak naprawdę, jak ważne jest to, czym się otaczamy, w jaki sposób się otaczamy, jak ten ład wokół nas ma ogromny wpływ na nasze życie, również wewnętrzne, zawodowe i każdego dnia na nasze samopoczucie. Polecam serdecznie. Państwu życzę dużo, dużo zdrowia, przyjemnych lektur. No i do zobaczenia jak najszybciej w Teatrze Capitol. Pozdrawiam serdecznie, Dominika Kryszczyńska.